Czy wiesz, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Polsce wejdą w życie przepisy, które mogą zmienić życie tysięcy wdów i wdowców? Mowa o nowym świadczeniu rencie wdowiej. Ale uwaga, nie każdy będzie mógł z niej skorzystać. Jakie warunki trzeba spełnić? Czy ty lub ktoś z twoich bliskich ma szansę na dodatkowe pieniądze? Niektórzy mówią, że to ogromne wsparcie dla seniorów, inni, że ograniczenia są zbyt surowe. Gdzie leży prawda? A co z limitem świadczeń? Czy renta wdowia rzeczywiście pomoże uniknąć problemów finansowych po stracie współmałżonka? Nazywam się Mickiewicz i w tym filmie odpowiem na wszystkie te pytania. Pokażę Ci dokładnie, kto może liczyć na to świadczenie, jakie dokumenty trzeba złożyć i jak ZUS podejmuje decyzje o wypłatach. Omówię także kluczowe zmiany, które wejdą w życie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale to nie wszystko, w trakcie tego wideo podzielę się przykładami i praktycznymi wskazówkami, które pomogą Ci maksymalnie wykorzystać nowe przepisy. Czy wiesz, że od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku świadczenia mogą być jeszcze wyższe? Jeśli chcesz poznać wszystkie szczegóły, zostań ze mną do końca tego nagrania. Kliknij przycisk subskrybuj i włącz dzwoneczek, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami o emeryturach i świadczeniach dla seniorów. Nie przegap tych ważnych informacji, mogę zagwarantować, że na końcu filmu poczujesz się lepiej poinformowany i gotowy na działanie. Zaczynajmy! Czy wiedziałeś, że już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku polscy seniorzy będą mogli skorzystać z nowego świadczenia, które może zmienić życie wielu wdów i wdowców? Renta wdowia, o której tak dużo mówi się w mediach, to szansa na dodatkowe wsparcie finansowe. Ale co to właściwie oznacza w praktyce? Jakie kryteria trzeba spełnić, aby otrzymać to świadczenie? I co ważniejsze, jakie kwoty są dostępne oraz jakie ograniczenia trzeba wziąć pod uwagę? To wszystko wyjaśnimy szczegółowo, krok po kroku. Nowe przepisy, które zaczęły obowiązywać pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mają na celu poprawę sytuacji finansowej seniorów, którzy po śmierci współmałżonka zostali w trudnej sytuacji materialnej. Jest to moment, kiedy wiele osób musi zmagać się nie tylko z emocjonalnym bólem, ale także z wyzwaniami finansowymi. Renta wdowia ma na celu zapewnienie minimalnej stabilności ekonomicznej w takich chwilach. Na czym jednak polega to świadczenie? To kluczowe pytanie, które zadaje sobie wiele osób. Renta wdowia nie jest zupełnie nowym świadczeniem, ale raczej sposobem na połączenie już istniejących. Oznacza to, że wdowa lub wdowiec, którzy mają prawo do renty rodzinnej po zmarłym małżonku oraz własnej emerytury lub renty, mogą połączyć te świadczenia w korzystniejszy sposób. Zamiast wybierać tylko jedno świadczenie, nowe przepisy pozwalają na pobieranie części obu. Pierwsza rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to tak zwany zbieg świadczeń. Dotychczas, gdy osoba miała prawo do dwóch świadczeń, na przykład renty rodzinnej i emerytury, musiała wybrać jedno, które było korzystniejsze.
ZUS wypłacał wyższe świadczenie, a drugie pozostawało zawieszone. Teraz, dzięki nowelizacji przepisów, osoby te mogą otrzymać dodatkowe środki. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wdowy i wdowcy będą mogli otrzymać sto procent jednego świadczenia oraz piętnaście procent drugiego. Ten procent wzrośnie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku do dwudziestu pięciu procent, co może być dla wielu osób ogromną różnicą. Przyjrzyjmy się szczegółom. Jakie kwoty będą wypłacane? Powiedzmy, że twoja emerytura wynosi dwa tysiące pięćset złotych, a renta rodzinna po zmarłym współmałżonku dwa tysiące złotych. Wybierając opcję stu procent emerytury i piętnastu procent renty rodzinnej, łączna kwota wyniesie dwa tysiące osiemset złotych. Jeśli zdecydujesz się na odwrotne proporcje stu procent renty rodzinnej i piętnaście procent emerytury, twoje świadczenie wyniesie dwa tysiące trzysta złotych. Widać, że odpowiedni wybór może znacząco wpłynąć na twoje finanse. Co więcej, ZUS deklaruje pomoc w obliczeniach, aby upewnić się, że seniorzy wybierają najlepszą dla siebie opcję. Jednak te kwoty mają swoje ograniczenia. Maksymalna suma obu świadczeń nie może przekroczyć trzykrotności minimalnej emerytury. Obecnie minimalna emerytura wynosi około tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych, co oznacza, że łączna kwota świadczeń nie może być wyższa niż cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery złote. To ograniczenie ma na celu zapewnienie, że system jest sprawiedliwy i nie obciąża nadmiernie budżetu państwa. Zastanawiasz się pewnie, czy ty lub ktoś z twoich bliskich spełniacie warunki do skorzystania z tego świadczenia. Warto tutaj dokładnie przeanalizować przepisy. Pierwszym warunkiem jest osiągnięcie wieku emerytalnego sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. Kolejnym jest pozostawanie we wspólności małżeńskiej do dnia śmierci małżonka. Jeśli więc byliście rozwiedzeni lub żyliście osobno, niestety renta wdowia nie będzie przysługiwać. Trzecim kluczowym warunkiem jest to, że prawo do renty rodzinnej po zmarłym współmałżonku musi zostać nabyte nie wcześniej niż pięć lat przed osiągnięciem wieku emerytalnego. Proces ubiegania się o rentę wdowią zaczyna się od złożenia wniosku na druku E R W D, który dostępny jest od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Formularz można znaleźć na stronie internetowej ZUS, w placówkach ZUS oraz na platformie usług elektronicznych P U E. Możesz złożyć wniosek osobiście, wysłać go pocztą lub złożyć elektronicznie przez P U E. Jeśli masz już przyznane prawo do renty rodzinnej i własnego świadczenia, proces jest znacznie prostszy, nie musisz dostarczać dodatkowych dokumentów. W przeciwnym razie konieczne będzie uzupełnienie formalności. Teraz możemy przejść do kilku przykładów, które pokażą, jak te przepisy działają w praktyce. Załóżmy, że jesteś wdową, która otrzymuje emeryturę w wysokości dwa tysiące trzysta złotych oraz rentę rodzinną w wysokości dwa tysiące osiemset złotych. Wybierając opcję stu procent renty rodzinnej i piętnastu procent emerytury, łączna kwota świadczeń wyniesie dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć złotych.
Jeśli zdecydujesz się na odwrotne proporcje, twoje świadczenie będzie niższe dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć złotych. Te różnice mogą wydawać się niewielkie, ale dla wielu seniorów każda dodatkowa złotówka ma ogromne znaczenie. Renta wdowia nie jest jednak wolna od kontrowersji. Niektórzy eksperci twierdzą, że przepisy dyskryminują pewne grupy społeczne, takie jak mężczyźni, osoby rozwiedzione czy single. Ponadto wsparcie jest stosunkowo niewielkie, zwłaszcza w obliczu rosnących kosztów życia. Z drugiej strony, zwolennicy ustawy podkreślają, że jest to krok w dobrym kierunku i ważne wsparcie dla seniorów. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że renta wdowia przestaje być wypłacana, jeśli osoba uprawnioną zawrze nowy związek małżeński. Dla niektórych może to być trudny do zaakceptowania zapis, ale ma swoje uzasadnienie. Przepisy te mają na celu zapewnienie, że środki trafiają do tych, którzy naprawdę ich potrzebują. Podsumowując, renta wdowia to nowy element polskiego systemu świadczeń, który ma pomóc seniorom w trudnych chwilach. Proces składania wniosku jest stosunkowo prosty, a nowe przepisy dają możliwość wyboru najbardziej korzystnej opcji. Mimo pewnych kontrowersji i ograniczeń, jest to krok w kierunku wsparcia tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Jeśli ten temat Cię zainteresował i chcesz dowiedzieć się więcej o świadczeniach i emeryturach, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu będziesz na bieżąco z najnowszymi informacjami, które mogą wpłynąć na Twoje życie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Wyobraź sobie, że po stracie współmałżonka nie musisz już wybierać pomiędzy jednym świadczeniem a drugim. Wiesz, że możesz liczyć na dodatkowe wsparcie finansowe, które pomoże Ci przejść przez trudny czas. Taka właśnie jest idea renty wdowiej, która ma na celu wspomóc osoby starsze w trudnych chwilach po stracie bliskiej osoby. Ale jakie są faktyczne korzyści i co trzeba zrobić, aby się o nią ubiegać? Renta wdowia, choć brzmi obiecująco, nie jest dostępna dla każdego. Nowelizacja przepisów wprowadza zasady, które muszą zostać spełnione, aby móc skorzystać z tego świadczenia. I właśnie te szczegóły są kluczowe. Znajomość warunków, procedur i potencjalnych korzyści może znacząco wpłynąć na Twoją decyzję. Zacznijmy jednak od początku. Dzięki zmianom w prawie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku osoby uprawnione do renty rodzinnej po zmarłym małżonku mogą połączyć swoje świadczenia w sposób, który wcześniej nie był możliwy. Zamiast wybierać między jednym świadczeniem a drugim, teraz możesz otrzymać zarówno pełną wysokość jednego z nich, jak i część drugiego. To oznacza, że nie musisz rezygnować z części swoich środków. Zamiast tego możesz otrzymać więcej, co może znacząco wpłynąć na Twój budżet domowy.
Aby dokładnie zrozumieć, jak działa renta wdowia, warto przyjrzeć się przykładom, które pokazują praktyczne zastosowanie nowych przepisów. Na przykład, jeśli otrzymujesz emeryturę w wysokości dwa tysiące pięćset złotych i jednocześnie masz prawo do renty rodzinnej w kwocie dwa tysiące złotych, twoje świadczenie może wynosić nawet dwa tysiące osiemset złotych, jeśli wybierzesz opcję stu procent emerytury i piętnastu procent renty rodzinnej. W innych przypadkach różnice w kwotach mogą być większe lub mniejsze, w zależności od twojej sytuacji. Nowe przepisy wprowadzają również limity, które mają na celu zapewnienie sprawiedliwości i efektywności systemu. Na przykład maksymalna suma obu świadczeń nie może przekroczyć trzykrotności minimalnej emerytury. To ważne ograniczenie, które wpływa na wysokość wypłat, ale jednocześnie pomaga utrzymać stabilność systemu emerytalnego w Polsce. Co ważne, renta wdowia nie jest automatycznie przyznawana. Aby ją otrzymać, musisz złożyć wniosek na specjalnym druku E R W D. Wniosek ten jest dostępny w placówkach Z U S, na stronie internetowej Z U S oraz na platformie usług elektronicznych P U E. Proces składania wniosku jest prosty i przystosowany do potrzeb seniorów. Możesz to zrobić osobiście, przez internet lub wysyłając wniosek pocztą. Jeśli już pobierasz rentę rodzinną i własną emeryturę, procedura jest jeszcze prostsza, ponieważ nie musisz dostarczać dodatkowych dokumentów. Jednak renta wdowia to nie tylko suche liczby i przepisy. To także wsparcie emocjonalne i społeczne, które może pomóc wielu osobom starszym przetrwać trudne chwile. Strata bliskiej osoby to zawsze ogromne wyzwanie, a dodatkowe środki finansowe mogą być prawdziwym ratunkiem w trudnych chwilach. Co ciekawe, nowe przepisy uwzględniają również sytuacje, w których osoba uprawnioną ma więcej niż dwa świadczenia, na przykład świadczenie honorowe z tytułu ukończenia stu lat. W takich przypadkach Z U S dokonuje indywidualnych obliczeń, aby zapewnić najbardziej korzystną wypłatę. Warto również pamiętać, że renta wdowia przestaje być wypłacana, jeśli osoba uprawnioną zdecyduje się na zawarcie nowego związku małżeńskiego. Jest to jeden z bardziej kontrowersyjnych zapisów, ale ma na celu zapewnienie, że wsparcie trafia do osób, które faktycznie tego potrzebują. Podsumowując, renta wdowia to szansa na lepsze życie dla wielu seniorów w Polsce. Dzięki nowym przepisom osoby, które wcześniej musiały wybierać między jednym świadczeniem a drugim, mogą teraz otrzymać wsparcie, które pomoże im w codziennym życiu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z najnowszymi informacjami, które mogą wpłynąć na Twoje życie.